Czy surowe karanie to jest jedyna opcja, jedyna metoda, która jest w stanie nauczyć twojego dzieciaka poprawnych zachowań? Dzieci to szansa, a nie zagrożenie.
Wiesz, co jest dobre dla twojego dziecka.
Sprawdzone przez nas wskazówki, które pomogą Ci w życiu codziennym. Tak jak Ty, jesteśmy mamami.
Droga mamo, dzisiaj kontynuuję temat karania naszych dzieci i jestem skupiona na nastolatkach. Nazywam się Anna Saj i żyję według planu i jestem tutaj po to, żeby w tej społeczności mam doprowadzić do poruszenia, dlatego że potrzebujemy wsparcia i potrzebujemy e, wspólnego kierowania naszym życiem w ten sposób, żebyśmy mogły na koniec naszego życia cieszyć się dobrą relacją z naszymi dziećmi. To jest nasz cel i nie traćmy go nigdy sprzed oczu sobie. Spróbujmy dzisiaj zabrać się za problemy z naszym nastolatkiem z nieco innej strony. Oto moja propozycja. Cztery kroki, które pomogą tobie i twojemu dziecku rozwiązywać trudne sytuacje, bo one będą. Nauczysz się spokojnie przez nie przechodzić, daj sobie czas na to. Możesz je stosować zamiast kary. U mnie to działało. To są, ale też nie tak od razu było to dla mnie takie ym, łatwe do zastosowania. Cztery kroki, które zmienią twoje podejście do dialogu i do komunikowania się z, ze swoim nastolatkiem. Po pierwsze, opisz, co czujesz. Po drugie, określ, czego potrzebujesz. Po trzecie, pokaż, jak możesz poprawić postępowanie. Po czwarte, zaproponuj wybór. Wyobraź sobie taką sytuację, że twoje dziecko wraca e, albo gdzieś w ogóle się spóźnia. Jesteś rozzłoszczona, zdenerwowana, przed oczami przelatują ci same negatywne scenariusze. Wiesz, że już powinien wrócić. Ogarnia cię panika, przez głowę okropne myśli przelatują. A po dwudziestu minutach takiego koszmaru twoje dziecko wraca. Okazuje się, że spotkało po drodze kolegę i było roz- zajęte rozmową z nim. No i cóż, naskoczysz na niego. Nie rozumiesz, na co mnie naraziłeś? Jak mogłeś być taki nierozważny? Jesteś nieodpowiedzialny, jesteś gówniarzem. Daj spokój, nie chcę cię widzieć, nigdy nie myślisz o innych, tylko o sobie. Wiesz, co ja przeżywałam, wiesz, przez to, przez co przechodziłam. To jest y, takie y, bardzo charakterystyczne dla nas, że y, ulegamy naszym emocjom, bo rzeczywiście mogłaś się martwić, mogłaś się bać.
I wiecie co? My tak reagujemy na różne trudne sytuacje, a potem bardzo charakterystyczne jest to, że wrzeszczymy, a potem mamy poczucie winy. I ja wiem, że to podejście tych czterech kroków naprawdę może ci pomóc w tym, żeby przechodzić przez takie sytuacje w spokoju. Więc pierwsze, zamiast karać, powiedz, co czujesz. Zamiast wydzierać się na twoje dziecko, powiedz, przeraziłam się. Przeraziłam się wtedy, gdy minęło dwadzieścia minut, a wiedziałam, że już masz być. Bałam się, że coś ci się stało. Byłam zaniepokojona. Dziecko wtedy ci może powiedzieć, mamo, nie przesadzaj, wielkie rzeczy, spóźniłem się trochę i co? Bądź spokojna i spokojnym tonem powiedz dalej. Dla ciebie było to tylko trochę, a dla mnie to była cała wieczność. Byłam zmartwiona. Dziecko może ci powiedzieć znowu, bez przesady, nie było czym. Martwiłam się o ciebie. Mówisz o tym, o czy, co czujesz. W następnym kroku powiedz, czego oczekujesz. Spotkałem kolegę i zagadałem się z nim wielkie rzeczy. Kochanie, oczekuję, że jeżeli masz być gdzieś o konkretnej godzinie, to dotrzymasz słowa. Oczekiwałam, że zadzwonisz, że powiesz, co się stało, że nie dotarłeś na czas. Mamo, przewraca oczami, nie? <laughs> Wyładował mi się telefon. Oczekuję, że kiedy wychodzisz z domu, masz naładowany telefon. Wtedy unikniemy takich sytuacji. Trzeci krok. Wskaż, jak można naprawić sytuację. Możesz y, przypilnować na przyszłość, żeby mieć telefon. Czy potrzebujesz powerbanka, czy czegoś potrzebujesz, żeby mieć zawsze y, dostęp do telefonu? Mogłeś kolegę poprosić o to, żebyś z jego telefonu zadzwonił do mnie, na pewno by się na to zgodził. Wskaż wyraźnie, jak można naprawić tą sytuację. Oczekuję, że obiecasz mi, że więcej tego nie zrobisz. A potem zaproponuj wybór. Możesz mi obiecać, że więcej tego nie zrobisz. Możesz zatroszczyć się o to, że wybierzesz sobie powerbank albo przełamiesz swój wstyd, że wstydziłeś się pożyczyć od kolegi telefon.
To jest właśnie coś, co sprawia w twoim dziecku poczucie tego, że nie zostało ono przez ciebie przekreślone. Jesteś pod wrażeniem prostoty rozwiązania? A co jeśli sytuacja się powtórzy? Jeśli sytuacja się powtórzy, to wtedy przechodzisz do działania i mówisz: chcę zobaczyć twoją propozycję planu, chcę, żebyś mi powiedział, w jaki sposób uspokoisz mnie, że już więcej tego y, przez to przechodziła nie będę. No cóż, y, pewnie y, wysłuchanie tego y, jest nieco y, ulotne, ale zapraszam Cię do tego, żebyś naprawdę przemyślała sobie i ułożyła sobie różne scenariusze reakcji na zachowanie Twojego dziecka właśnie w tym konstrukcie tych czterech kroków, kiedy jeszcze raz określasz, co czujesz, potem mówisz, czego potrzebujesz, a potem pokazujesz, jak można postawić, jak można naprawić postępowanie, proponując dziecku wybór. Dajesz mu opcję, możesz zrobić to albo to. I teraz popatrz, jest tak, że twoja postawa jest twardą postawą. Bo to nie jest jakieś łagodne traktowanie, to nie jest jakaś drobna reprymenda i dzieciak ma kłopot z głowy. To, co ci proponuję, to twarda postawa. Mówisz, co czujesz, czego oczekujesz i podpowiadasz, w jaki sposób twój dzieciak ma wziąć na siebie odpowiedzialność. Taka reakcja nie jest podła, nie jest ostra. Nastolatek nie czuje, że jest kimś złym, a ty jesteś twarda, ale odnosisz się z szacunkiem do dziecka i z szacunkiem do siebie. I nie jesteś jego wrogiem. Stanęłaś po stronie swojego dziecka. To tyle na dzisiaj. Zapraszam, subskrybuj mój kanał. Dzwoneczek powie ci o tym, że pojawiły się nowe filmy na naszym kanale. Tyle na dzisiaj. Dziękuję ci, że byłaś ze mną. Napisz w komentarzu, czy te treści są dla ciebie fajne. Napisz w komentarzu, co chciałabyś usłyszeć tutaj na tym kanale. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.